Witam, z tej strony Krakowski Stalker. Dzisiaj taki film trochę spontaniczny, gdyż stało się coś, czego się kompletnie nie spodziewałam. No, mu, na, nawet mundur wziąłem taki, pod, nawet, nawet nie pod replikę, tylko pod pogodę. Otóż wpadła w moje ręce taka oto niepozorna replika Glocka. Nie jest to żadna cymoklamka, nie jest to jakieś Tokio Marui za nie wiadomo ile pieniędzy. To jest zwykły bazarowy Glock za pięćdziesiąt złotych. Co jest takiego niesamowitego w tej replice? Otóż ta replika, przed, nawet tutaj przed chwilą po prostu szłam po drodze. Tutaj, tutaj nawet mogę wam pokazać gotowy zestaw części do tuningu tego. Chciałem tutaj wdupcyć luf, lufę od, jak, jakąś normalną, doszczelnioną, może jakąś mocniejszą sprężynkę. A tu ładuję dołączone do tego żółte kuleczki. Strzelam przed siebie, leci w niebo. Ma hopapa. Za pięćdziesiąt złotych mamy tutaj hopapa działającego. To jeszcze nie jest najśmieszniejsze. Najśmieszniejsze jest to, że patrzcie, magazynek jest pusty. Mamy blokadę zamka w tylnym położeniu, w sprężyniaku. To jest, to jest piękne, jeszcze nawet blokadę tutaj mamy. Jeszcze niestety na odwrót niż w prawdziwym, ale jest. Zabezpieczymy. Co to jeszcze tutaj takiego fajnego mamy? No waga niestety nie powala, trzeba to będzie dociążyć. Magazynek to jest, stanowi większość ciężaru, bo tutaj pieprzyli pewnie jakieś odważniki. Sam magazynek nawet nie wiem ile kulek mieści, zaraz to policzymy. Niestety nie mam kulek do tej repliki, chyba że jakieś z ziemi. No tutaj gdzieś pewnie będą jakieś porzucane zero dwa, więc na, na zero dwa powinno to wyśmienicie nawet lecieć, wam, wam powiem, bo to, to coś może mieć nawet do dwustu F P S-ów, więc jest, jest moc. No zamek taki niby metal, no ale jakiś taki dziwny ten metal. No i co? Może, może trochę o, o samym producencie tego Glocka osiemnaście. A, jeszcze jeden taki fajny feature. Ym, podczas gdy naciągamy zamek, on nam się po prostu otwiera. Więc jest to naprawdę fajne. Fajna replika, jak za pięćdziesiąt złotych. Przestrzelamy to sobie i rozważyć, czy to się w ogóle może do A S G nadać. Jeszcze taka moja wczesna modyfikacja przed tuningiem. Yy, po prostu op-, optyka posmarowana pisakiem, żeby było ją lepiej widać. No to jest wszystko w kolorze beżowym, z tego co wiem istnieje też wersja czarna. Ale przejdźmy sobie do, do naszego producenta tej świetnej repliki. Przy okazji wysypmy sobie części, które miały pójść do tuningu, a może i tak go zrobię. Cholera wie, tam, tam za, za lupa ich też na sieci. Replika doszła do nas w takim pudełku, z podejrz-, jeszcze tam było, była wiadomo replika i podejrzana paczka kulek żółtych, najprawdopodobniej zero dwanaście, aczkolwiek możliwe nawet, że lżejszych, bo, bo, bo jak po, z tego po trzech metrach poleciały do nieba, no to jest mo-, jest moc.
Firma nazywa się, nie wiem, jak się nazywa. Tutaj macie górną część opakowania. Możecie sobie wszystko pooglądać. To jakaś instrukcja obsługi, to wszyscy chyba wiemy. No i tutaj jeszcze była druga instrukcja obsługi już. Model repliki jest napisany, że to jest to jakiś Q jeden. Mi to wygląda na Glocka. Się... Może to jest oznaczenie producenta, ale możliwe, kurde, że faktycznie Chinole podrobiły Glocka jako Q jeden, gdyż sama instrukcja jest, jest, jest obładowana wszelkiego rodzaju chińskimi znaczkami. Trochę się boję, gdyż, gdyż tam na Facebooku mam jedno zdjęcie z flagą Tajwanu. No i naprawdę się boję, że, że mnie znajdą, że to ma nadajnik. Aczkolwiek zaufajmy, że nie ma. Tak więc, co by tu jeszcze o tej replice mówić? Zasięg skuteczny tego wynalazku, tak udało mi się to oszacować wstępnie, piętnaście dwadzieścia metrów może nawet by doleciało. No zasięg pewnie tutaj mamy jak z cymoklamki. Zakładając, po tym jak to latało. Jeżeli damy dobre kulki, bo ja niestety miałem sobie po prostu przyjść, się tym pobawić i głównie strzelać sobie z tego S W D K ostatnio zdobytego. Dlatego nie mam kulek. I będziemy z tego strzelać. Z tego na pewno nie będziemy strzelać, bo wątpię, wątpię, że ta replika w ogóle wystrzeli te kulki z lufy zero trójki. No jeżeli tutaj mam pod ręką czyste nie z ziemi zero dwadzieścia osiem, tak więc tutaj sobie załadujemy. No to jest overkill dla, taki, dla takich F P S-ów, gdyż to ma, mówię, sto sześćdziesiąt, dwieście max. Nie wiem, nie mam tutaj żadnego chronu ani nic. Dostanie z tej repliki, z tych kulek przez te spodnie nie bolało, ale one tutaj sobie luźno leżą, to wszystko sobie luźno leży. Do, we mnie, we mnie, we, we mnie rypła chyba w to snajpa sześćset pięćdziesiąt F P S nie było czuć. Tak więc ten mundur jest naprawdę ok, jeżeli chodzi o A S G. Jeżeli chodzi, jeżeli nie lubicie dostawać z, z D M R-ek, bo, bo sam, sam kamuflaż to jest dramat. Taki filmik na luźno trochę, to co widzicie, taki bar-, bardziej luźny, no bo, no bo kurde, jak tutaj na poważnie o takiej replice gadać. Ale kto wie, może, może, może jej nie ufam, aż tak. Tam zaraz tarczę powieszę. No to co? A właśnie, mieliśmy liczyć kulki. Aj, dobra. Jeżeli przyjmijmy, że jedna, jed-, jedno naciśnięcie szybkiej ładowarki to będą około trzy kulki. Raz, dwa, o, zacięła się. Trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, dobra, tu na pewno nie ma aż tylu kulek. Obstawiam, tak patrząc po designie magazynka i po tym, że tutaj kończy się śruba od sprężyny, obstawiam, że tutaj wchodzi do dwudziestu kulek.
Nie wiem, będziemy to liczyć na bieżąco w takim razie przy strzelaniu. Dobra, odbezpieczamy rep-, rep-, a bo dobra, przecież tam mam jeszcze cel ustawić kamerę. Dobra. No to kamera szybko sobie tutaj przejdzie. Wszystko tu jest bardzo ładnie, na partyzanta porobione. Na słoikach się to wszystko trzyma i na jakimś czerwonym stołku. No weźmy sobie taką tarczę, akurat taka była pod ręką. O, jakaś, o, jak, jakaś tutaj pineska została. Dobra, została. Nie wiem, czemu mam ostatnio tendencję nazywania każdej snajperki D M R-ą. Tak więc co? zero dwadzieścia osiem, dziesięć, pięć, dajmy na to full odległość jaka tu jest. Zobaczymy, czy cokolwiek doleci. Może nawet będziecie widzieć kulki. Odbezpieczamy. Zanim to, to oczywiście odbezpieczymy sobie ją. Naciągniemy. Fajnie to chodzi, ale nie, nie ma tego feelingu jak w, w, jak w sprężynówkach takich płatnych, że tak ujmę. Taki dystans to jednak przesada przy tych kulkach. Ale co jak co? Chyba, chyba, dało, dało, chyba udało mi się nawet teraz trafić. Z dziesięciu metrów w cel takiej wielkości. Na A S G to powiedzmy by było z dwadzieścia trzydzieści metrów jakiś, jakiś cymiosz w W Z-cie. No to co? pięć metrów? Taka odległość to było powiedzmy dziesięć, ale wiadomo, że wielkość celu z dziesięciu. Nie, nie wiem co ja pierdolę. Dobra. Niestety ten zamek dość dziwnie się naciąga, ale same kulki, no no. Zero dwójki by tu włożyć i by świetnie śmigało. Na takiego boczniaka ostatniej szansy. Bo z, ty, z tych dziesięciu metrów taką lekką parabolką dolat-, dolatywało. Na zero dwójka z tym hopkiem myślę na spokojnie by dolatywało. Chyba się nie przebija przez tarczę, mamy problem. Albo mi się zdaje. Gdyby były lżejsze kulki, na pewno by się przez tarczę przebiło. Bo tu już te, nie wiem, no na pewno widzicie, że te F P S-y tutaj tak już idą na łeb na szyję. Z takimi kulkami do snajperki.
Hmm. Podejdę chyba, jak wystrzelam ten magazynek do końca, chyba podejdę tam i faktycznie pozbieram te kulki, które tam leżą. Może, może się trafią jakieś zero, zero dwójki, zero dwudziestki trójki. W większości tutaj było strzelane z zero dwudziestek piątek. A jak się jakaś trafi, to może nie wiem. O, koniec kulek. A nie, jest, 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 jest ostatnia kulka. Dobra, czyli, czyli rzut zamka działa, jak mamy ostatnią kulkę w magazynku. A nie, a nie dopiero po jej, po jej wystrzeleniu. Uuu, teraz poleciało fajnie. No, teraz jest pusty. Powiem wam, że to jest na razie, jak na razie najlepszy bazarowy pistolet chyba, jaki miałem w ręce. Jeżeli chodzi o feeling strzelania z tego i ogólnie użytkowanie, no. Nie, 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 nie znajdziecie mi innej takiej fajnej bazarówki. No, tylko, tylko te dźwięki. Dobra. Eee, raz w dziesiątkę trafiło. Dobra, zbieramy. zero dwadzieścia, zero dwadzieścia. Dajmy na to zielone, dwudziestki piątki jak na razie. Dobra, udało mi się wygrzebać pięć kulek yy, zielonych B L S precyzyjne. Pamiętam jeszcze, te kulki to był mój najgorszy zakup. Ale co, może tutaj chociaż będzie je widać. Z trzystu sześćdziesięciu F P S bez pressing już ich nie było widać. Ale co, dalej pięć metrów. A to potem, że nawet było dwudziestki trójki, dobra. Zobaczymy. O cholera! zero dwudziestki trójki poleciało prosto po celowniku nad, nad, nad ten, po chopku. To jest zajebiste. Dobra, mamy ostatnią kulkę. Tam z dziesięciu metrów strzelałam. Powiem tyle. Z dobrych kulek, dwudziestek trójek, Glock leci toczno w cel i wcale nie trzeba nim rzucać, żeby nim trafić. No i co tu jeszcze mogę powiedzieć? To gówno jest celniejsze od C Z za czterysta pięćdziesiąt złotych. Tyle chyba w temacie. Tak więc, podsumowując, czy bazarówki mają sens w A S G? Jeżeli traficie na to i załadujecie tutaj dobre kulki, będziecie mieli fun.
Ja to zabiorę na jakąś strzelankę. I może zdam raport. Tak więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Filmik trochę nie na poważnie. Następny, następny już będzie na poważnie. Jak już... Albo może, na, może nawet za, za chwilę klepnę tego S W D K. Tak więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. I tym niedowierzającym akcentem, że